Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, bardzo serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie też w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram, Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Dziewczęta moje kochane, e, będzie dzisiaj film, a właściwie nie będzie, tylko jest, z worami. Dobra, podniosę co mam. Tu też mam trochę, a tu mam bardzo dużo. I okej, i zaczynamy. Bardzo dużo rzeczy, jak zawsze. Słuchajcie, nie mam w zwyczaju komentować komentarzy, które zostawiacie pod moimi filmami. Ogólnie za wszystkie komentarze bardzo dziękuję, ale do jednego komentarza muszę się tak odnieść chwilowo, dziewczyny. Chwilowo, żeby powiedzieć, powiedzieć, jakie jest moje <laughs> zdanie na ten temat. Więc jedna osoba napisała, jak, pewna pani, może tak, pewna pani napisała, że second handy to jest syf, to jest, to są myszy, mocz, kał, trupi jad. Mówię, trupi jad to jest tylko na ciele i on jest w momencie tam rozkładu. Niektórzy mają jad fabryczny, już to powiedziałam w sobie, trupi jad fabryczny i go siu, rozsyłają, ale to mniejsza większość. No do tych myszy się muszę odnieść. Słuchajcie, że, że w sklepach tych są myszy i tak dalej. Czy ja Wam kiedykolwiek myszy tutaj pokazywałam na moim kanale? No nie. Ale słuchajcie, ja lubię myszy. One są fajne, one są takie śliczne. Ja Wam powiem tak, ja mieszkam e, trochę na wsi, można powiedzieć, to to jest miasto, ale na obrzeżach, w domu jednorodzinnym. E, I po prostu, słuchajcie, no jak jest, zbliża się jesień, no to te kochane myszy, te zwierzaki, one chcą do domu, no bo po prostu jest zimno, chcą, mądre są, tak? Chcą do domu, na chatę, po prostu do, przyjść i się zagrzać. No i słuchajcie, ta pani mówi, że w ciuchach myszy. Ja miałam w zmywarce mysz, słuchajcie, w jakich ciuchach? Ja miałam w zmywarce mysz, słuchajcie, otwieram zmywarkę, mówię, śmierdzi chomikiem. Patrzę, myszka wyskakuje i pobiegła sobie, akurat miałam balkon otwarty i sobie wybiegła na to pole. No i co? No i wstawiłam, słuchajcie, pustą zmywarkę na bardzo dużo stopni. Wrzuciłam dwie kostki, e, dwie kostki normalnie te do, do zmywarki, które się y, tam umieszcza. Wsypałam tej soli, wszystkiego, na błyszczacza nawet dodałam, na pustą zmywarę, żeby się błyszczała. I po tej myszy się wybrało, słuchajcie. I żyje. Zobaczcie, już pięć lat żyje. Po tym jak, co prawda mam drugą zmywarkę, no ale Po tym jak wyprałam, yy, wstawiłam tamtą i ślad po myszy zaginął, no to słuchajcie, nic mi się nie stało jakoś. Nie umarłam od tej myszy. Nie wiem, ja lubię myszy, słuchajcie. Yy, podobają mi się, po prostu są świetne. Szczury może mniej, ale no, bo one mają te ogony takie. Ale myszki, nie mam nic do myszy. Miałam kiedyś chińską mysz nawet w domku, w klatce. Takiej, ale było mi jej szkoda. Trochę ze mną żyła. Biedna, bo one krótko żyją. Taka łaciata śliczna. Dobra, dziewczyny, już Was nie zanudzam. Także, droga pani, ja lubię myszy. Lubię po prostu wszystkie zwierzaki. Nie przeszkadzają mi. Nawet w zmywarce. A w lumpeksie no nie widziałam, słuchajcie, myszy. Nie widziałam. Dobra. Także lecimy dalej. No, czas najwyższy pokazać, co mam. Dziewczęta moje kochane, bardzo dużo kupiłam sobie torebek. No po prostu tak zaszalałam w ciuszku e, z torebkami. Trochę rzeczy mam ze swojego sklepu, trochę mam z ciuszka. Nie będę już rozdzielała. Wiecie, że mam swój second hand, mogłabym brać stamtąd, co tylko chcę, ale jeżdżę do innych, do konkurencji, jak to się mówi, bo ja prowadzę zdrową konkurencję. Stać mnie na to, żeby konkurencję wspomagać. Więc tak, kupiłam sobie ostatnio, e, słuchajcie, szpilki z Kazara, takie em, cudowne. One są takie szanelowe e, i to jest but z dawnych lat, więc one są takie retro. Niesamowicie mi się podobają. Jeden mi wypadł, dziewczęta. Mam nadzieję, że się tu kamera nie przesunęła. Miałam je ostatnio na nogach w którymś z, z filmów, ale tak do kamery Wam ich nie pokazywałam, więc dziewczęta, takie buty mam z Lumpeksu. No i mam serię torebuś, torebuniek takich. Pierwsza mała torebeczka, druga też taka mała, więc dwie małe. E, Dwie takie średnie, to takie trochę jakieś indyjskie, ja nie wiem, ale ja je sobie tak, słuchajcie, zmienię taki charakter na polski taki. I taka jeszcze jedna. Więc kolekcja takich torebek. Teraz koszula, no tę akurat już wyprałam, więc jest na wieszaku. Czerwono, taka czarna, we wzory. Kanda, rozmiar dziesięć, z tyłu tak się prezentuje. Więc w stylizacji też Wam ją pokażę. Kurczę, przygotowuję właśnie kolejny film fajny, takie stylizacje. No i miałam się przygotować do filmu na różne okazje, jak widzicie. Ale dziewczęta moje kochane, no jak y, zawsze obiecuję jakiś film, to zanim się do niego przybiorę, na zasadzie takiej jakiejś nowości, no bo to słuchajcie, nie ma być byle jak, tylko to ma być przygotowane. Więc słuchajcie, no stąd, stąd takie, taka obsuwa mała. Dobra, tu będą trochę pomielone już rzeczy. Laura Ashley, granatowy taki kardigan, który jest z wełną, z kaszmirem, coś takiego, bardzo mi się podoba. Jak chcecie dziewczyny, to mam podobny wystawiony na Vinted. Właśnie zaglądajcie sobie tam. Ja bardzo dużo rzeczy wystawiam, bo bym utonęła w tych wszystkich ciuchach. No i po prostu lubię też, jak ktoś coś ma ode mnie. Lubię Wam wrzucać gratisy, lubię, jak się cieszycie. Także wszystko to w ten sposób musi no po prostu u mnie wyglądać. Nie mogę tego zapiąć. Po co ja to zapinam w ogóle?
Kolejna rzecz to jest jeansowy, ala jeansowy komplet. To tak wygląda jak jeans, ale to nie jest jeans. To jest taka bawełna może, Global Work, rozmiar M. Mamy górę, czyli taką bluzkę w formie pudełkowej i do tego, dziewczęta moje kochane, jest spódnica, taka chyba trochę za kolano lekko, ale nie midi, tylko taka psz, pośrednia. Na gumce, no i to jest na mnie na pewno za duże, więc takie do zwężenia. Czy będę to razem nosiła? Nie wiem. Jeżeli będę chciała uzyskać efekt sukienki, no to wtedy to razem założę. Bo jak to połączę, to będzie taka ala sukienka. Jak sobie to rozdzielę, to zmieni się w ogóle charakter. No to dziewczęta sobie tam coś wykombinuje. Czekajcie. Dobra. Teraz tak, kolejna rzecz to jest spódnica Mint Velvet, rozmiar szesnaście. Taka, słuchajcie, <clears throat> taka ostra, <laughs> taki tygrys, pikantna taka bardzo. Kolejna rzecz to jest sweter Flintstonowie, tak mi się kojarzy, z Flintstonem, z Fredem Flintstonem. Bardzo fajny, do wypielęgnowania, bo jest wykosmacony. Azara Paris, tu jest tak napisane, fajny jest. Można go super sobie tam y, wystylizować z różnymi, nawet z zielonymi spodniami dziewczyny. Można zaszaleć, naprawdę, można, można, można. Kolejna rzecz to jest sukienka, słuchajcie, lubię takie sukienki. A wiecie, po co ja je kupuję? Bo najbardziej podobają mi się ym, góry w tych właśnie kieckach, czyli sobie wycinam, odcinam, mam fajny jakiś ozdobny gorset i takie tam, takie tam rzeczy. Mam trochę kudły dziewczyny, takie, takie jak widać. Musiałam je spiąć w kucyka, tak zmokłam. Już teraz chcąc nagrać film, nie zdążyłam tam iść ich umyć i wysuszyć, więc sorry. No tak zmokłam, słuchajcie, naprawdę dzisiaj dwa razy, bo wracałam z zakupów, oczywiście ciuchowych, i mówię, a tam się cieszyłam, bo miałam płaszcz przeciwdeszczowy. Ja zawsze się cieszę. Słuchajcie, i tak o, właśnie tak ta sukienka wygląda. Zobaczcie, fajnie też ma rękawy, bo mamy tutaj e, takie coś, takie karbowanie. Karbowanie, takie właśnie krem, to jest taka sukienka krem dawny. O, tak to wygląda. Nie wiem, czy ją będę odcinała, czy nie. Podoba mi się po prostu ta góra, albo sobie ją troszeczkę skrócę, bo takie balowe sukienki, no nie ukrywam, że są niewygodne. To nie jest kwestia tego, że ja nie wyjdę tak, bo co ludzie powiedzą, a absolutnie nie, to nie jestem ja, tylko na zasadzie takiej, że ym, no gdzieś mi się tam w samochodzie ten materiał plącze. Bardzo fajne ciuchy mam, dziewczyny. Bardzo fajne rzeczy. Yy, teraz mamy skórzaną kurtkę, skórzany płaszcz właściwie. Jest kaptur, też chyba z dawnych lat, jest w stanie idealnym. Długi, taki bardzo fajny, porządna skóra, naprawdę porządna skóra. I on jest taki, no, długi, długi. Podoba mi się bardzo. Kolejna rzecz to są spodnie, yy, rozmiar S, Sinsay, ale będą za duże na mnie, na pewno. W takie wzory. Zobaczcie, dzwony. Mam już kolekcję takich spodni.
Fajnie do nich będzie wyglądał kolor bordowy, ale to Was zaskoczę. Teraz perła nad perłami, czyli taka cudowna skórzana kamizelka, którą kupiłam. Trochę śmierdzi, ale muszę coś... No, wali. Muszę z nią, przepraszam, <laughs> muszę z nią coś zrobić. Może nawet wyono, będzie trzeba ją oddać i wyozonować. Jest taka opcja. Także ja sobie coś tutaj zrobię. Fajną ma podszewkę, ale jest zarąbista. Jest po prostu świetna. Takie kurtki to można sobie znaleźć, ale tylko u najlepszych projektantów, bo to jest taki styl wyróżniający, słuchajcie. To jest naprawdę rzecz, która się wyróżnia, bez dwóch zdań. Torebka, dziewczęta moje kochane, lakierowana, czarna. Skusiłam się na nią, bo jest tak, po pierwsze w stanie idealnym, po drugie ma fajne, takie długie tutaj y, te rączki do trzymania. Takie dłuższe, przedłużone i to mi się najbardziej w niej y, spodobało. Kolejna rzecz to jest kamizelka z dawnych lat, y, rozmiar L. Żółta, pewnie twarz mi się zmieni. Zobaczcie, fajne zapięcie takie, zapięcie takie czarne. Ja lubię te takie, takie dziwne rzeczy i dziwne kamizelki. Ona będzie super wyglądała. Jest naprawdę świetna. No i kolejna rzecz z dawnych lat, bo najbardziej lubię te stare rzeczy. To jest taka bluzka wpadająca w kolor fioletowy. Ona jest taka metaliczna, świetna. Na, na przykład na październik, jak chcemy sobie humor poprawić, dziewczęta, to kupcie sobie taką metaliczną bluzkę. Naprawdę, nawet największe smutasy to się mogą rozweselić taką bluzką, bo ten metaliczny to tak człowiek rozbu- taki jest... Um, jak to powiedzieć, roz, nierozjaśniony, ojeju. No spojrzymy w lustro i po prostu widzimy blask od tych ubrań. Także dziewczęta, polecam na wszelkie smutki taką metaliczną bluzkę. Teraz mam taki komplecik, ale widzę tylko dół, gdzieś mam jeszcze górę. Są takie spodnie, <laughs> zobaczcie, spodenki falbaniaste w bardzo trudnym kolorze zielonym. On jest bardzo trudny. To jest taki przybledzony, mm, przybledzony, przybarwiony taki kolor. Więc gumka, falbana, takie gacie trochę, no słuchajcie, <laughs> gacie takie, nie wiem jak to nazwać, ale można jakoś tam je fajnie wystylizować. Kurczę, widziałam takie buty w tym kolorze na Renę. Identyczne. Chyba sobie zamówię. Do tego zrobię sobie taki mono, monostylizację, monokolor, taki jeden kolorek po prostu w stylizacji. Albo dodam szaleństwo, no jeszcze muszę się zastanowić. Teraz uwaga, perła nad perłami i klękajcie narody. Oczywiście dla niektórych będzie to straszne znalezisko, a dla mnie to jest po prostu rewelacja. To jest, słuchajcie, jak Jeremy Scott, Maggie London. To jest, słuchajcie, dziewczęta, poliester i acetat, marynarka. Dla mnie jest świetna, zobaczcie, pasiasta taka. Cudo. To jest po prostu cudowna marynarka. Matko Boska, jak można tego nie kupić. No właśnie, ja to kupiłam i się bardzo cieszę z tego powodu. Jestem mega zadowolona. Jest po prostu świetna. Do mnie takie rzeczy pasują. Lubię takie marynarki. Ona jest cudowna.
No w takiej to można wyjść i w czarnych butach. Człowiek będzie, o, zadowolony. Mam też trochę koszul, jakżeżby inaczej, ale bardzo fajnych. Mam kwiaciastą taką z F and F na przykład w rozmiarze czternaście. Koszul też ostatnio powystawiałam dużo, bo o, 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 miejsce się do ściany kończy. Już nie chcę mi się tu dostawiać wieszaków jakichś dodatkowych. No a poza tym, Boże, się też nie zesram, jak to się mówi, tymi koszulami. Więc taka w kwiaty. Też mam taką dziewczęta w usta, bo takiej nie miałam jeszcze w swojej garderobie, już teraz mam, więc usteczka takie, mm, takie wiecie, całuśna. A nie mam ust. Miałam buta w, but, buta w usta. <laughs> Miałam buty w usta, ale nie mam, mam w serca. Hm. A kiedyś miałam w usta. Co ja z nimi zrobiłam, słuchajcie? Także no, muszę znaleźć jakieś takie buty w usta. Kolejna koszula vintage, czerwona, zobaczcie, z żabotem pięknym. Też jest bardzo fajna. Kurczę, dziewczyny, tak mi się chce już te rzeczy założyć. Tak wam je pokazuję, to już się tak po prostu widzę w tych stylizacjach. To tak kocham te stylizacje nagrywać, że po prostu nie mogę, no nie mogę, no nie mogę. Słuchajcie, mam tyle obowiązków różnych innych. Okej, kolejna rzecz to jest sweterek Monsoon, rozmiar M, bardzo fajny. Zieleń, przede wszystkim zaczął mi się podobać kolor zielony w każdej postaci. Ale ten sweterek jest też taki wdzięczny, takie ala stokrotki, nie znam się na kwiatach, takie po prostu fajne kwiatki. Kolejna rzecz to jest płaszcz z dawnych lat dziewczyny, pudrowy, różowy, brudny róż. Trudny kolor, może taki indyjski trochę. Na żywo się fajnie prezentuje, bo ma różne takie przeszycia, jakieś takie rzeczy. Można go, słuchajcie, wystylizować fajnie. Cudownie zadziała pomarańcz na niego. Naprawdę bardzo fajnie. Także zobaczymy. Kolejna koszula to jest biba i to jest dosyć drogie, bo sprawdzałam, te biby są <laughs> drogie. Każda biba jest droga. Dziewczęta, zobaczcie. Ja na biby nie chodzę, to sobie chociaż koszulę kupuję. Biby. O, taka w takich fajnych kolorach. Super wygląda bordo z niebieskim. Bez dwóch zdań i czerwone paznokcie. Super. Po prostu fajnie. Kolejna torebka, jakżeżby inaczej. Jestem sroką też straszną, a poza tym takie pierdółki fajnie wyglądają do stylizacji. Woreczek cekinowy. Na takim sznurku. Będzie zaraz tych torebek od groma. Plecaczek dla mojego Frania. Taki minionek. Torebka bardziej elegancka. Tutaj mamy jakąś tam skórę. Tutaj mamy, słuchajcie, wzór taki. O, coś takiego w stylu torebek Hermes. Oczywiście no nijak się to ma do... ale chodzi o kształt i sam zamysł osoby, która <laughs> projektowała tę torebkę. Dwie torebki Radley. Kocham po prostu te z tym pieskiem. Już tyle miałam tych, takie kolekcje tych torebu-, torebeczek. Fajna skóra. Czarna, taka mniejsza i taka, słuchajcie, beżowa. To nie jest brudne, to jest takie wyszywane. Kolejna torebka to jest taki ala zamsz i ala skóra, więc klimat z dawnych lat i też kształt. Bardzo modny i też właśnie starodawny. Starodawny, ale modny. Teraz mamy te ptaki, zawsze, nie wiem, różowe. Zawsze mówię na nie pelikany, to są flamingi. Także dziewczyny w pelikany, tak? Nie, flamingi. O, widzicie, i znowu źle powiedziałam. Z takimi fajnymi rękawami, tu jest jeszcze wiązanie.
Kolejna torebka to jest coś takiego. Nie ma, słuchajcie, a nie, ma tutaj możliwość dołożenia łańcuszka, no bo to jest takie dosyć niewygodne w ten sposób nosić. Bardzo fajna, nie wiem, czy jest nieskórzana. Super się prezentuje. Kolejna torebka. To się jakoś fajnie czyta. Eee, Donna Karan New York. T D K N Y. <laughs> Tak się nie czyta. Ale dobra, nieważne dziewczyny. Takie jabłko ala. Zielone na łańcuchu. Łańcuch fajny w kulki. Kolejna torebka to jest taka. Czyli znowu lakierowany taki ala krokodyl. Czarna, tylko krótsza, na krótszych paskach. Mhm. No i dobra. I kolejna rzecz to jest żakiet w bardzo trudnym kolorze. Te fiolety, te pudry, róże, takie te dziwne, to są trudne. A ja lubię trudne rzeczy, lubię wyzwania, więc sama je sobie tutaj stawiam. Także taka marynarka do wystylizowania. Kolejna rzecz to jest kurtka z Sinsaya, nie z Sinsaya, z Reserved. Taka dziewczyny płaszczyk fioletowy, ale w bardzo fajnym kolorze. Chusta, która skradła moje serce. Zobaczcie, jaka piękna apaszka. Piękna, niebieski, śliczny kolor. No i dziewczęta moje kochane, góra od tamtego kompleciku, który pokazywałam, tych spodenek. Góra fajnie wygląda. Także dół trzeba będzie troszeczkę przerobić. No i tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie też w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Pozdrawiam kochani bardzo serdecznie.